Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to kolejny odcinek z teorii i pytań widzów na temat F N A F, więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Loki Comics sto czterdzieści pięć. Bleifox, odpowiedz proszę na to pytanie. Co robi Foxy we F N A F jeden? Jak wchodzi do biura? Czy pakuje nas do swojego kostiumu? Nie. Jesteśmy pakowani tylko do kostiumu Freddy'ego i nie przez Foxy'ego, tylko przez Freddy'ego albo przez marionetkę. I prawdopodobnie tylko te dwa animatroniki mogą schować Stróża Nocnego do kostiumu. Kolejne pytanie od Adama Zysk. Bleifox, czy B B i J J mają swój jumpscare? Nie. Jak jeden i drugi animatronik nie posiadają swojego jumpscare'u? Bo Balloon Boy jest tylko ozdobą, która za pomocą marionetki dostaje się do naszego biura i jest tylko iluzją. A J J był to animatronik, który był w poprzedniej lokalizacji, ale został rozłożony na części. Ale pokazuje się we F N A F dwa jaka iluzja Stróża Nocnego. Kolejne pytanie od Mopsa Sus jeden. Bleifox, czy to prawda, że we F N A F jeden animatroniki uważają ochroniarza za, za endoszkielet Freddy'ego, bo wkładają go do jego kostiumu? Y, pomimo to, że Phone Guy mówi nam, że animatroniki uważają nas za endoszkieleton, to jest to nieprawdą. A potwierdzającym tego faktem jest to, że jak Bonnie wejdzie do pokoju z częściami do animatroników, to na stole siedzi endoszkielet i nie zwraca w ogóle na niego uwagi, co może jaśnie potwierdzać, że animatroniki nie widzą w nas tylko endoszkieletonu i nie mają potrzeby zakładania kostiumu na endoszkielet. Kolejne pytanie od Nowakowskiego. Bleifox ma pytanie, czy to prawda, że Scott rezygnuje z produkcji F N A F sześć? Prawdopodobnie Scott nie rezygnuje, ale robi sobie przerwę od produkcji gier. I jeszcze Scott musi zająć się filmem F N A F, który wyjdzie prawdopodobnie za rok. Kolejne pytanie od Mysza Kysza. Jakim cudem dziecko z F N A F ma pluszaka Chiki, Bonniego, Freddy'ego i Foxy'ego? Przecież ich jeszcze nie było za czasów Fredbear's Family Diner. Tak naprawdę za czasów tej pizzerii rzeczywiście ich nie było, ale powstały pluszaki, które później zainspirowały twórców animatroników do stworzenia oryginalnej czwórki. I za czasów Freddy's Family Diner powstały już pierwsze modele masek właśnie tej czwórki animatroników, które nosili koledzy i brat naszego głównego bohatera z F N A F cztery. Okej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie wpaść na Google Plus i widzimy się w następnych odcinkach, więc na razie trzeba trzymać się. Cześć!